Cześć dziewczyny, witajcie w nowym filmie. Wielkimi krokami zbliża się druga część promocji w Rossmannie, minus 49 na kolorówkę, tym razem słuchajcie do oczu. I dzisiaj przychodzę do Was z moimi perełkami, z moimi rekomendacjami, co polecam. I jak wiecie, kolorówka oczu to są tusze, eyelinery, kredki, makijaż brwi, cienie, także bardzo, bardzo dużo i to chyba jest taka największa kategoria i najwięcej produktów mam dla Was w tej kategorii. Mam nadzieję, że filmik w jakimś tam stopniu będzie dla Was przydatny. Mam nadzieję, że pomogę Wam, że te moje po prostu rekomendacje pomogą Wam w wyborze swojego takiego idealnego tuszu bądź idealnej kredki. Także dajcie znać, co sądzicie o tych produktach, o których Wam zaraz powiem. Także nie przedłużając, zaczynam, bo trochę mam tych produktów. Promocja na kolorówkę do oczu rusza 6 października, także spieszcie się do sklepów i kupujcie swoje ulubione produkty. I jak widzicie, tutaj mam same tusze do rzęs, także od tuszów do rzęs zacznę. I pierwsza moja rekomendacja, jeśli chodzi o tusze do rzęs, to jest tusz z Bourjois Twist Up the Volume. Bardzo, bardzo się polubiłam z tą maskarą, chociaż na początku było z nią ciężko, ponieważ nie umiałam nią malować oczu, ponieważ ona ma bardzo dużą szczoteczkę, szczególnie na tym poziomie numer, poczekajcie, numer 1, tak, numer 1. No i ona, słuchajcie, jest ruchoma i to było dla mnie coś dziwnego, bo ja nigdy takiej maskary wcześniej nie testowałam i myślałam, że będzie kiepska, będzie mi się źle nią malować. Pierwszy zakres ma nam wydłużyć rzęsy, a drugi zakres ma nam je pogrubić. I to faktycznie się sprawdza. Naprawdę to wydłużenie widać i to pogrubienie również widać. I ja sobie często przekręcam tą szczoteczkę i robię sobie nią, tutaj wydłużam sobie kąciki, a tutaj pogrubiam sobie wewnętrzną stronę oka i to się naprawdę sprawdza. Ja uwielbiam tą maskarę i jak skończę opakowanie, to na pewno sobie kupię kolejne, bo jest fajna, to jest taki gadżet, ale słuchajcie, gadżet bardzo przydatny, który daje efekty i widać te efekty. Maskara w cenie podstawowej w Rossmannie kosztuje 53,99, także polujcie na nią koniecznie w tej promocji. Naprawdę warto kupić za połowę ceny, bo super się moim zdaniem sprawdza. I kolejny tusz, z którym się bardzo polubiłam i to jest również Bourjois i to jest nowość, ponieważ mogliście obserwować niedawno reklamy tej maskary. Jak widzicie, już tutaj Wam lusterko miga. To jest maskara Bourjois Volume Reveal. Bardzo lubię tą maskarę, mimo tego, że ma dość dużą szczoteczkę, a ja takich szczoteczek, jak wiecie, nie bardzo lubię, ale bardzo się polubiłam z tą szczoteczką, ponieważ ona w dziwny sposób, ale bardzo fajny sposób łapie wszystkie rzęsy, ta szczoteczka, nawet te najmniejsze, nawet w tych kącikach tutaj zewnętrznych i wewnętrznych. To jest coś niesamowitego. Ona łapie te rzęsy i w jakiś dziwny sposób je ciągnie i wydłuża. No to jest naprawdę coś super i bardzo lubię, słuchajcie, to lusterko, ponieważ im dalej go trzymacie, tym bardziej on Wam po prostu to lusterko Wam przybliża rzęsy i możecie sobie je precyzyjnie pomalować i to naprawdę się sprawdza gdzieś Na wyjeździe, jak nie macie lusterka, zabrałyście tusz, a zapomniałyście lusterka, naprawdę super sprawa. Super, super sprawa. I ta maskara kosztuje w regularnej cenie w Rossmannie 55,99. No to jest trochę, ale naprawdę warto i warto się zaopatrzyć na tej promocji. Kolejna moja propozycja tuszowa z troszkę tańszej półki to jest Miss Sporty Pump Up Booster 100% Rock. <laughs> Także fajna, naprawdę fajna maskara. Słuchajcie, najbardziej lubię jej szczoteczkę, ponieważ jest taka w ósemkę jakby i fajnie też łapie rzęsy. Nie skleja rzęs, te rzęsy nie wyglądają tak jak pajęcze nóżki, także bardzo ją lubię i gdybym miała pójść do Rossmanna i nie miałabym pieniędzy, to chyba wybrałabym z tej półki cenowej niższej właśnie tą maskarę z Miss Sporty. Nie osypuje się, to jest super, bo często te tańsze tusze, one się tutaj potrafią osypać jak śnieg i się wygląda koszmarnie, nie jest za sucha, naprawdę fajna formuła. Ona kosztuje 14,99, czyli połowa ceny na tej promocji, to naprawdę kupcie sobie nawet 3 opakowania, ja tak zrobię, bo jest super. Jeśli chodzi o moje rekomendacje tuszy z Rimmela, to najbardziej mi się sprawdziła maskara ta pomarańczowa Scandaleyes, ona jest naprawdę super. Najbardziej lubię jej szczoteczkę, ona wydaje się dość duża, ale fajnie, bo ona się zwęża ku końcowi i to bardzo fajny efekt daje. Takiego pogrubienia i wydłużenia i to najbardziej w niej lubię. Maskara jest bardzo długotrwała, słuchajcie, mi ciężko ją zmyć zwykłym, niewodoodpornym płynem micelarnym, więc muszę jakimś olejkiem ją zmywać, bo jest nie do zdarcia, także ona jest na takie specjalne okazje, na taką imprezę, na przykład całonocną lub wesele, także bardzo, bardzo serdecznie Wam ją polecam. Kosztuje 26,99, to nie jest wcale dużo, a na tej promocji jak najbardziej możecie na nią polować. I słuchajcie, jeszcze moja jedna propozycja z Rimmela, prawie bym przeoczyła ten tusz, a jest naprawdę super. Wonderful Volume Colorist, naprawdę super maskara, słuchajcie, uwielbiam jej szczoteczkę. Szczoteczka jest prosta, totalnie prosta, żadna tutaj pozwężana, ale naprawdę jest długotrwała i gdybym miała wybrać dwie maskary z Rimmela, to właśnie Scandaleyes i ta Wonderful Volume Colorist. Naprawdę jest super i jest też nie do zdarcia, tak jak tamta maskara z Rimmela. I koszt to 35,99. Dobra, to były wszystkie tusze, które bardzo, bardzo Wam polecam. Dajcie znać, które się u Was sprawdzają. Teraz szybciutko przejdę do makijażu brwi i mam tutaj dwa produkty. Może zacznę po prostu od tego tańszego. Mam tutaj zestaw Miss Sporty Studio Eyebrow Kit. I tutaj mamy, słuchajcie, w tym zestawie cień taki kremowy, który wydaje mi się, że jest taki woskowy, no troszkę ma formułę wosku i mamy cień zwykły do wypełniania sobie brwi. Naprawdę uwielbiam ten zestaw, ponieważ tak jak widzicie mamy dołączony pędzelek i mini spiraleczkę, którą po prostu możecie nawet w podróży sobie użyć, także producent naprawdę pomyślał, jest to coś super, co ja uwielbiam. No ja uwielbiam tak wygodne i poręczne rzeczy i naprawdę jest trwały ten zestaw, no i cena jest jeszcze lepsza. Kosztuje 13,99 ten produkt, także naprawdę no coś super zamknięte w takim opakowaniu i jeszcze tak trwałe, to naprawdę tylko używać i kupować na tej promocji. A dla leniuchów mam coś też ekstra, słuchajcie, to jest taki tusz do brwi, farbka, która ma spiralkę, którą idealnie wyczesuje się rzęsy i to jest Brow Design Mascara z Bourjois. Super odcień, polecam Wam odcień 03 dla takich właśnie ni to blondynek, ni to szatynek, ale super wygląda, naprawdę jest trwała i te brwi Wam po prostu nie latają w ciągu dnia, tylko są sztywne, utrwalone i leciutki taki kolor daje, także super polecam Wam. Cena też jest fajna, bo 39,99 na tej promocji, naprawdę fajnie się zaopatrzyć. Jeśli chodzi o moje propozycje kredki albo eyelinery, to eyeliner, który Wam polecam, to jest eyeliner z Rimmela Scandaleyes, tak samo jak ten tusz. Lubię tą serię jakoś Scandaleyes, on mi odpowiada. I słuchajcie, to jest eyeliner w pisaku. Ja jeszcze, słuchajcie, niedawno nie kupiłabym takiego eyelinera, ponieważ zawsze wolałam w pędzelku, ale jak zaczęłam używać tego w pisaku, to dopiero zobaczyłam, jaki to jest komfort nakładania, jaki to jest komfort rysowania kreski. Naprawdę ten pędzelek jest cieniusieńki, no coś cudownego, idealnie rysuje się kreski, on jest bardzo, bardzo trwały. Nie robi gdzieś prześwitów, możecie spokojnie domalować sobie, jak coś tam Wam się, nie wiem, zetrze, on się nie ciastkuje. Naprawdę super produkt, kosztuje 26,99, ale serdecznie Wam go polecam, naprawdę. I kredeczka, którą Wam polecam, jest z Miss Sporty, jest bardzo fajna, słuchajcie, uwielbiam ją dlatego, że jest żelowa i idealnie się ją rozciera. Ja uwielbiam rozcierać na linii tutaj eyeliner czy kredkę, ponieważ wygląda tak bardzo zmysłowo, możecie sobie zrobić kocie oko, a ta kredka idealnie się do tego nadaje, jest mięciusieńka, idealnie się maluje kreski. No i cena też jest super. Kredeczka kosztuje 10,99, czyli polujcie. Ja kupię sobie chyba jeszcze inny kolor, jakiś szary albo jakiś, nie wiem, taki atramentowy. Bardzo lubię ogólnie te kredki z Miss Sporty. No i na sam koniec chciałabym Wam polecić drogeryjną paletkę. Ja za bardzo drogeryjnych paletek nie używam, ponieważ mam swoje takie firmy poza Rossmannem, które bardzo lubię, ale słuchajcie, jeśli miałabym wybrać idealną paletkę, byłaby to paletka z Astora Eye Artist Luxury Eyeshadow Palette. Naprawdę kolory, jak widzicie, są bardzo naturalne. Ja uwielbiam takie kolory i jeszcze bardziej uwielbiam ten pędzelek, który jest dołączony do tego, bo nie jest to pacynka. Z jednej strony jest pacynką, ale z drugiej strony jest fajnym pędzelkiem, mięciutkim, którym możemy rozetrzeć cień w załamaniu, także mi się to bardzo, bardzo podoba. Bardzo fajna paletka i tutaj, słuchajcie, mamy taką kremową, pierwszy cień to jest kremowa baza Super, bo możemy sobie nałożyć ją, żeby cień nam się łatwiej przyczepił jakby powieki i cień był bardziej trwały, także super, że jest ta baza, producent pomyślał niesamowicie. I podobają mi się te cienie, ponieważ są matowe i ten trzeci jest tak jakby, nie wiem, foliowy, ale on daje mega, mega połysk i ma duże drobinki, ale jest bardzo, bardzo ładny i możemy tutaj go wklepać w środek powieki. Cała paletka kosztuje 37,99, polujcie na nią koniecznie w tej promocji. Myślę, że są inne też odcienie, ale ten Wam polecam najbardziej, bo on jest taki bardzo dzienny i możemy zrobić też smoky eye, bo są tutaj fajne, ciemne kolory, także polecam Wam serdecznie. To co dziewczyny, dzięki bardzo, że wytrwałyście do końca. To były moje wszystkie rekomendacje, jeśli chodzi o oczy. Dajcie znać na dole w komentarzach, co Wam przypadło do gustu, czy może znajduje się wśród tych produktów Wasz ulubieniec. Także czekam na Wasze komentarze. Dajcie mi kciuka do góry, jeśli ten film Wam się podobał. Widzimy się już w kolejnym filmie, w którym powiem Wam o kolorówce do twarzy, czyli podkładach. Już mam gotowych ulubieńców, także czekajcie na ten film już niedługo na kanale. To co, żegnam się z Wami, buziaki, do następnych filmów. Pa, pa!